Dzień dobry Państwu. W tym tygodniu Parlament Europejski wykonał szereg prac przygotowawczych do sesji plenarnej, która odbędzie się w przyszłym tygodniu w Strasburgu. Będzie tam poruszonych wiele interesujących i ważnych tematów, więc zawsze przed takimi wydarzeniami trzeba podjąć wiele wysiłków, żeby ta sesja przebiegała zgodnie z planem i z założeniami. Niemniej pracowały komisje problemowe Parlamentu Europejskiego i na przykład Komisja do Spraw Transportu i Turystyki zajmowała się aktualizacją przepisów unijnych w sprawie praw jazdy. I poruszam ten temat dlatego, że prawo jazdy, wiadomo, prawo uczestnictwa w ruchu drogowym to jest kwestia o bardzo szerokim zasięgu i interesująca bardzo wielu obywateli we wszystkich krajach unijnych. Zatem przygotowywane są przepisy, które mają poprawić bezpieczeństwo ruchu drogowego. Sprawa jest o tyle ważna, że na drogach Unii Europejskiej rocznie ginie ponad dwadzieścia tysięcy osób, często z powodu spożycia alkoholu. Więc najważniejszym zadaniem jest oczywiście obniżenie liczby tych ofiar i temu mają służyć przyszłościowe rozwiązania dotyczące czy wprowadzenia mobilnych praw jazdy, aby uwzględnić transformację cyfrową i jednolity rynek unijny, jak również dwuletnie okresy próbne, czy zerową, jak już mówiłem, zerową tolerancję dla kierowców, którzy są pod wpływem alkoholu. No niemniej jednak zasadnicze tematy będą omawiane w przyszłym tygodniu i pozwolę sobie, żeby Państwu w przyszłym tygodniu złożyć bardziej szczegółową relację. Wracamy teraz do pytań. Pan Adam. Marszałek organizuje w kinie pokaz zaprzysiężenia nowego rządu. Czy wybiera się pan na tę projekcję do kina?
Ja mam zaproszenie zarówno na poniedziałek, jak i na wtorek, więc gdybym mógł, to bym nie tyle poszedł do kina, ile po prostu poszedł do Sejmu i obejrzał to wszystko na żywo. Ale ponieważ w poniedziałek rozpoczyna się sesja Parlamentu Europejskiego w Strasburgu, więc z oczywistych powodów nie mogę być w Sejmie. Będę to oglądał w telewizji albo w internecie. W każdym razie będę trzymał kciuki za to, żeby jak najszybciej cały manewr się powiódł, to znaczy, żeby w poniedziałek pan Morawiecki nie otrzymał wotum zaufania, żeby jak najszybciej, czyli też w poniedziałek Donald Tusk został wybrany przez Sejm premierem, a w wtorek z samego rana, żebyśmy usłyszeli expose premiera Tuska i poznali oficjalnie, bo nieoficjalnie będziemy o tym wiedzieć przecież, skład rządu Donalda Tuska i żeby w ten sam wtorek albo najpóźniej w środę rząd Donalda Tuska został zaprzysiężony przez prezydenta. Pani Ania, czy pana zdaniem ryzyko rozlania się konfliktu Ukraina-Rosja jest duże? Mam tu na myśli udział Polski. Nie, ja uważam, że te e, takie e, jakieś bardzo groźne nawoływania, czy takie powiadomienia, że grozi nam jakaś interwencja wojsk rosyjskich i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest nieprawdziwe. Zwróćcie Państwo uwagę, skoro Rosja tak się męczy i to już przez długi czas, żeby pokonać armię ukraińską, to wyobraźcie sobie Państwo, że teraz ta wymęczona, wycieńczona armia rosyjska ma zamiar zajmować jakiś kraj na terytorium NATO, gdzie przecież wojska natowskie nie są w gotowości, nie były do tej pory zużywane w konfrontacji na Ukrainie. To przywódcy rosyjscy musieliby być samobójcami, żeby na to się zdecydować, więc nic nam nie grozi, natomiast grozi nam mnożenie tego rodzaju opowieści, jakoby za chwilę Polska się pogrążyła w jakiejś wojnie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pytaniem jest, co się stanie, kiedy Ukraina przegra wojnę, bo na to, na to się niestety zanosi, że po wstrzymaniu pomocy czy ze Stanów Zjednoczonych, czy z Europy, armia ukraińska bardzo szybko zostanie na polu bitwy jako siła przegrana. Tego nie wiemy. Nie wiemy, jak się dalej sprawy potoczą, ale wydaje mnie się, że coraz, coraz częściej słychać, iż zainteresowane kraje już nie tyle będą się posługiwać wojenną retoryką, tylko będą szukali jakiegoś rozwiązania dyplomatycznego, żeby zakończyć tą wojnę, w której giną setki tysięcy ludzi po obydwu stronach tego konfliktu. Oby jak najszybciej tak się stało. Pani Ola, nabyłam właśnie książkę pana premiera. Czy planuje pan wraz z redaktorem Lisem wieczór autorski? Tak, pani Olu, dwudziestego grudnia o godzinie siedemnastej w hotelu Bellotto na ulicy Senatorskiej planujemy wieczór autorski razem z panem redaktorem Lisem. Na Facebooku i na Twitterze będą w tej sprawie odpowiednie powiadomienia, także każdy z Państwa, kto będzie chciał przyjść, uzyskać autograf od autorów, serdecznie wszystkich razem z panem Lisem zapraszamy. Bardzo się cieszę, że jak rozumiem, książka już jest w sprzedaży i w takim razie do zobaczenia, pani Olu. Pan Jerzy Morawiecki, pan Jerzy Morawiecki oskarża opozycję o zbyt wolne działania, tymczasem PiS przez ostatnie miesiące nie zrobił nic z ustaleniem cen energii za przyszły rok. No oczywiście, proszę Państwa, no ale co, czego się można spodziewać po panu Morawieckim czy po innych, po innych działaczach PiSu? Nie wiem, czy Państwo oglądają bezpośrednią transmisję. Ja dzisiaj, pracując w swoim gabinecie w Parlamencie Europejskim, miałem okazję zerknąć na to, co się działo w Sejmie i <clears throat> sądzę, że dopiero teraz Polacy poznają prawdziwe znaczenie tak zwanej opozycji totalnej, bo kiedy PiS rządził, mówiono, że ma do czynienia z opozycją totalną. Dopiero teraz PiS pokaże, co to znaczy opozycja totalna i e, e, siły rządzące muszą się nauczyć, jak z tą opozycją totalną walczyć. Mieć wypróbowany zespół ludzi, którzy są w stanie w każdej chwili podjąć polemikę z posłami PiSu, no i brać się za bary, bo tu żadnej taryfy ulgowej nie będzie i nie ma co się łudzić, że będzie można jakoś się z pisowcami porozumieć i tak dalej, i tak dalej. Nic z tych rzeczy. Zapowiada się bardzo ostra walka i to przez wiele następnych lat.
Pani Marta, jak pan ocenia działania policji? Granatniki, postrzały, śmierć dziecka, odejście Szymczyka to chyba dobry znak dla wszystkich. Tak, ja napisałem trochę słów na swoim twitterowym blogu, więc możecie Państwo to przeczytać. Uważam, że odejście pana Szymczyka, Szymczy, Szymczyka to jest czas najwyższy. On się zapisał jako bardzo słaby, bardzo mierny komendant policji, a jednocześnie komendant, który był na usługach PiSu i stał się zamiast policją państwową, policją jednego ugrupowania. Zresztą widzieliście Państwo te obrazki, pamiętamy je wszyscy. Setki czy tysiące policjantów zgromadzonych pod domem pana Kaczyńskiego, ochraniających Kaczyńskiego na tak zwanych miesięcznicach, czy przy schodach, czy przy pomniku na, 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 na placu Piłsudskiego. Można było odnieść wrażenie, że priorytet polskiej Policji Państwowej jest jeden. Ochrona PiSu i przede wszystkim ochrona Kaczyńskiego. Całe szczęście, że to się kończy, a niestety przykłady, ten także tragiczny przykład, ten ostatni, kiedy dwóch policjantów zginęło, pokazuje, jak policja była niedoszkolona, jak, jakie braki policja wykazuje. No, tragiczny stan szeregów policyjnych, który doprowadził do bardzo wielu negatywnych zdarzeń. Zresztą jest, są dziennikarze, którzy twierdzą, że mniej więcej około trzydziestu osób, mówię o cywilach, zginęło w czasie interwencji policji przez te lata, gdzie PiS królował na naszej scenie politycznej i to wystarczy za, za wszystko. Pan Michał, panie premierze, jak pana zdaniem przebiegnie proces oddawania władzy w ministerstwach? Wymiana ministrów to jedno, kolejną rzeczą jest dokonanie audytów i ewaluacja, ewakuacja pracowników. Czy bazując na własnym doświadczeniu ma pan jakieś wskazówki dla nowej władzy? Proszę państwa, moje doświadczenia e, są tutaj zupełnie zbędne, dlatego że <clears throat> ja obejmowałem, ja byłem trzy razy ministrem, ministrem pracy i polityki społecznej, ministrem, szefem Urzędu Rady Ministrów i ministrem spraw wewnętrznych i administracji. I to były czasy, kiedy e, objęcie stanowiska ministra i pożegnanie tego, który przede mną zajmował to stanowisko, przebiegało w sposób harmonijny i bez żadnych przeszkód. Moim Ja byłem następcą pana Jacka Kuronia, jeżeli chodzi o Ministerstwo Pracy. Przekazywaliśmy sobie władzę nad tym ministerstwem w sposób niezwykle harmonijny. Co więcej, ja zwróciłem się do wiceministrów pana Kuronia, że jeżeli chcą, to mogą dalej ze mną pracować. I kilku chciało pracować, łącznie z Andrzejem Bączkowskim, który był najpierw u mnie wiceministrem, a potem został moim następcą już w czasach rządu pana Cimoszewicza. Pan Bączkowski był działaczem Solidarności, internowanym w stanie wojennym i wyobraźcie sobie Państwo, był moim zastępcą. To są rzeczy, które dzisiaj są nie do pomyślenia, ale wtedy miały miejsce, więc to samo było, jeśli chodzi o zdawanie przeze mnie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Nowy minister, pan Tomaszewski, przyjechał z nowym premierem, panem Buzkiem. Posiedzieliśmy trochę, ja się zapytałem, czy nie chcieliby się napić jakiegoś koniaczku, wyrazili zgodę. Wypiliśmy koniak, pożegnaliśmy się. Jak to się mówi, jak cywilizowani ludzie, ale dzisiaj nie ma na to ani klimatu, ani chęci. Więc zapewne nowi ministrowie, jak wejdą do swoich resortów, to spotkają się z murem niechęci, czy wręcz jawną wrogością. To będą na pewno zdewastowane resorty, rozkradzione. Już takie kradzieże się zdarzają w różnych resortach. I nowi ministrowie będą mieli szalone problemy, ale muszą przede wszystkim zacząć od audytu, tak jak pan tutaj sugeruje, czyli zrobić taki raport otwarcia i po prostu zobaczyć, co tam zastali, no i sformułować wnioski pod adresem tych, którzy rządzili, jak trzeba będzie, to wnioski również do aparatu ścigania. Pan Kamil, podobno w nowym roku do Polski mają popłynąć pierwsze pieniądze z K P O. Nie zupełnie, panie Kamilu, bo to będą, jeżeli popłyną, to to będą środki z takiego dodatkowego jakby K P O dotyczącego transformacji energetycznej i to są środki, które nie podlegają kryteriom K P O, jeżeli chodzi o praworządność i tak dalej, i tak dalej. Więc tu się nic nie zmieniło.
Prawdziwe środki z K P O popłyną wtedy, kiedy Komisja Europejska otrzyma wiarygodne informacje, że praworządność w Polsce została przywrócona, a niestety decyzje wczorajsze, decyzje prezydenta Dudy to wszystko utrudniają, bo powołanie nowej grupy tak zwanych neosędziów przez prezydenta Dudę no, utrudnia, utrudniać będzie wykonanie kryteriów praworządności. Więc Duda niestety <clears throat> swoją decyzją odracza proces przekazywania pieniędzy z K P O. Pani Dana. <clears throat> Panie premierze, mówił pan kiedyś, że chce napisać i wydać książkę, że brakuje panu czasu. Czy to jest ta książka, czy będzie jeszcze następna? Książkę zamówiłam, czekam z zaciekawieniem i przeczytam. Nie, to jeszcze nie jest ta, o której myślę. To jest wywiad rzeka prowadzony przez Tomasza Lisa. Ja niechętnie zresztą godziłem się na taką formę przekazywania opinii. Już wolałem sam pisać niż prowadzić tak, takie wywiady, no ale Tomasz Lis mnie przekonał, że to może być dobra forma, więc jestem ciekaw na Państwa <clears throat> spostrzeżenia. W każdym razie Lis wyciągnął ze mnie trochę rzeczy, o których ja praktycznie nigdy nie mówiłem. To jest taka spowiedź, albo inaczej, jak nie spowiedź, to w każdym razie zwierzenia w sytuacji, w której ja już nie muszę gryźć się w język, bo praktycznie rzecz biorąc przez całe życie polityczne musiałem uważać na to, co mówię, żeby nie tyle nawet sobie samemu zaszkodzić, ale nie zaszkodzić formacji, którą reprezentowałem. Teraz jestem już wolnym człowiekiem, już nie muszę na to uważać, więc to jest pierwsza książka, gdzie nie muszę zważać na to, co mówię i tutaj muszę wam Państwu powiedzieć, że no pan Lis jakoś ze mnie to wydobył. Będziemy zresztą o tym mówić dwudziestego o godzinie siedemnastej w Warszawie na spotkaniu autorskim. Pan Przemek, <clears throat> czy rząd zrobi coś z wysokim zanieczyszczeniem powietrza? Podobno jesteśmy razem za, Indiana, za Indiami. No to już jest pytanie oczywiście do nowego rządu. Ja nie wiem, kto będzie właściwym ministrem dla tych spraw, ale znając, znając poglądy pana Donalda Tuska, jestem przekonany, że zrobione zostanie wszystko, żeby Polacy mogą oddychać świeżym powietrzem, a nie powietrzem silnie zanieczyszczonym. W każdym razie taką mam nadzieję. Pan Tomasz, co pan sądzi o ostatnim zamieszaniu odnośnie tak zwanej ustawy wiatrakowej? No to jest ogromna przestroga dla Tuska i dla wszystkich, dlatego że został użyty chwyt, który był często stosowany przez PiS, a często krytykowany przez ówczesną opozycję, czyli tak zwana wrzutka. Polega to na tym, że pracujemy nad ustawą i nagle grupa posłów wrzuca czy dołącza do tej, do tego projektu ustawę, która albo w ogóle się nie wiąże z głównym tematem, albo słabo się wiąże. I tak właśnie zrobiono. I ponieważ ten sposób był ostro krytykowany przez poprzednią opozycję, czyli przez P O, P S L, Lewicę, to cała ta sprawa stała się dobrą okazją do olbrzymiej krytyki, która została oczywiście natychmiast sprokurowana przez PiS. Można zatem powiedzieć, że początek tej koalicji nie był dobry, że ktoś zapomniał, że trzeba być bardzo ostrożnym i ktoś złamał po prostu, no, z, z, złamał proces konstruowania ustawy. Ja zresztą napisałem na Twitterze, że jeśli Tusk chce w przyszłości zapobiec tego rodzaju procesom, to musi stosować dwie, <clears throat> co najmniej dwie, dwie formy postępowania. Raz, każdy projekt poselski musi mieć stanowisko rządu. Także jeżeli wpływa do laski marszałkowskiej, i to jednocześnie musi ten projekt wpłynąć do kancelarii rządu i na posiedzeniu Rady Ministrów albo systemem obiegowym ten projekt musi uzyskać opinię rządu. I bez tej opinii, bez tego stanowiska projekt w Sejmie nie może być przedmiotem rozważań. To pierwsza sprawa. A druga, jeżeli pojawia się projekt poselski w Sejmie, to oprócz tych posłów, którzy występują jako wnioskodawcy, on powinien być podpisany przez wszystkich szefów klubów koalicyjnych albo przez sekretarzy klubów koalicyjnych, żeby było wiadomo, że został uzgodniony ze wszystkimi klubami. Wtedy te rzeczy się nie będą powtarzać. W każdym razie ja pamiętam, że kiedy byłem szefem rządu, to taką praktykę stosowaliśmy. Jeżeli wpływał projekt poselski, a w ogóle wtedy zakładaliśmy, że projekty poselskie są wyjątkiem.
PiS wprowadził zupełnie coś innego, mianowicie, że projekty poselskie były wręcz zasadą. Projektów rządowych było jak na lekarstwo. Więc u nas było odwrotnie. Dominowały projekty rządowe, a jeżeli wpływał projekt poselski, to musiał być rozpatrzony na posiedzeniu Rady Ministrów i uzyskać stanowisko rządu, to znaczy opinię rządu. I ta opinia była załączana do projektu, no i to wtedy szło do, do Sejmu. Marszałek Sejmu sprawdzał, czy jest dołączona opinia Rady Ministrów i wtedy projekt uzyskiwał numer i był kierowany pod obrady. Jeżeli tak, tak te, te procedury nie będą przestrzegane, to co chwila będziemy mieli do czynienia z czymś, co jest bardzo przykre, bo będzie automatycznie wykorzystywane jako, jako źródło ataku na władzę, która powstaje. Pan Łukasz, czy Mikołaj zawitał do Brukseli, gdzie spędzi pan tegoroczne święta? No, atmosferę świąteczną już widać na, na, od, od samego lotniska, jak się ląduje na lotnisku w Brukseli, to już widać te tradycyjne świąteczne dekoracje, tak samo i w Parlamencie Europejskim. Natomiast jeżeli chodzi o święto, o święta, to rozważaliśmy to z moją żoną, ale uznaliśmy, że tym razem <clears throat> spędzimy w domu, żeby się nacieszyć atmosferą świąteczną i pobyć razem przez kilka dni. Na tym kończymy, proszę Państwa. Jeszcze to nie jest nasze ostatnie spotkanie, więc będę miał okazję Państwu złożyć serdeczne życzenia świąteczne. No a teraz wszystkiego dobrego.